Witam Cię w podcaście Legalny Biznes Online. To podcast skierowany do świadomych przedsiębiorców, którzy chcą rozwijać stabilny i legalny biznes w internecie. Nazywam się Ilona Przetacznik i jestem radcą prawnym. Prowadzę blog legalnybiznesonline.pl. Spodziewaj się tutaj konkretnej dawki wiedzy, praktycznych wskazówek i odczarowania zawiłości prawa, umów, RODO i biznesu nie tylko online, a wszystko bez zbędnego prawniczego OE. Witam Cię w kolejnym podcaście Legalny Biznes Online. Dzisiaj chcę Ci opowiedzieć o tym, jakie dokumenty musisz posiadać, aby sprzedawać legalnie w internecie. Może dokumenty to szumnie powiedziane, bo wiadomo, że dokument kojarzy nam się z jakimiś papierami z urzędu i tak dalej. Dzisiaj będę mówić o tak naprawdę 3 do 5 kroków legalnej sprzedaży online, bo tych elementów będzie jeszcze więcej, będziemy je rozkładać na czynniki pierwsze. Będzie też o tym, jak zabezpieczyć biznes online, czy kurs online przede wszystkim, ale dzisiaj będzie właśnie o dokumentach. Sprzedaż kursu online to po prostu sprzedaż produktu cyfrowego. I jeżeli sprzedajesz to przez media społecznościowe, wiadomości prywatne, wiadomości na blogu, to nie zwalnia Cię to z obowiązku posiadania odpowiednich dokumentów. Krótko mówiąc, zasada jest jedna, jeżeli sprzedajesz, obowiązują Cię przepisy prawne. To, czy Ty masz sklep internetowy, ma najmniejsze znaczenie, bo to jest tylko jakaś techniczna strona Twojej sprzedaży, strategii, czy tego, czy dopiero zaczynasz, czy może już sprzedajesz od dłuższego czasu, albo co dokładnie sprzedajesz. Sprzedawać można na różne sposoby, pewnie o tym wiesz. Może to być sprzedaż poprzez wiadomości na Messengerze, sprzedaż poprzez maile, sprzedaż poprzez media społecznościowe, live'y, webinary, sprzedaż 1 na 1, na żywo nawet, a później dokończona e-mailem i tak dalej. To nie musi być sklep internetowy, ale oczywiście biorąc pod uwagę automatyzację, która na pewno chcesz w dalszej perspektywie rozwinąć, no to sklep internetowy jest taką najprostszym sposobem na sprzedaż, czy to produktów fizycznych, czy produktów cyfrowych. Skupmy się jednak, tak naprawdę niekoniecznie nawet musimy się skupiać na produktach cyfrowych czy fizycznych, bo w każdym z tych przypadków musisz mieć te same dokumenty, po prostu. Pierwsza rzecz, o której musisz pomyśleć, sprzedając w internecie swoje usługi lub produkty cyfrowe albo produkty elektroniczne, to regulamin sprzedaży. Regulamin sprzedaży to najważniejszy dokument, bez którego nie obędzie się żadna sprzedaż i żaden sprzedawca. Możesz siebie nazywać sprzedawcą albo po prostu influencerem, kimkolwiek tam chcesz. Ważne, że jak sprzedajesz, to musisz mieć regulamin sprzedaży. Jest on oczywiście wymagany przez przepisy prawa i szczególnie wtedy, kiedy kierujesz swoją ofertę do konsumentów, a w przyszłości, dokładnie od stycznia 2021 roku, również do KPPK, czyli nowej kategorii podmiotów, która się nam tutaj pojawia, klient przedsiębiorca na prawach konsumenta. Bardzo ważne jest, jeżeli teraz już sprzedajesz, abyś całkowicie, może nie tak całkowicie, bo tam w sumie kilka elementów jest do zmiany, ale abyś zmienił przepisy, zapisy, postanowienia regulaminu dotyczące właśnie nowego klienta, o którym wcześniej nie miałeś zapisane w regulaminie, a teraz musisz mieć. KPPK to przedsiębiorca, który dokonuje zakupów na firmę, czyli bierze fakturę, a jednocześnie ten zakup nie jest w jego działalności zawodowej. Szybki przykład, jestem radcą prawnym i kupuję kodeks cywilny. Jeżeli chcę go zwrócić, nie mogę tego zrobić, bo kupiłam go na firmę, zostało mi to wykluczone i znam się na kodeksach, bo jestem prawnikiem. Ale jeżeli jako radca prawny kupuję na firmę farbę do mojego biura po to, żeby je przemalować, to oczywiście mogę to wrzucić w koszty, bo dotyczy to mojej działalności gospodarczej, jest mi to potrzebne, aby przemalować biuro, ale nie znam się na farbach, nie jestem specjalistą od farb do biura, ani też nie jestem malarzem czy kimkolwiek innym, kto zna się na farbach. W związku z czym, jeżeli przyjdzie do mnie farba w jakiś sposób nieodpowiednia, którą chciałabym na przykład zareklamować, to mogę to zrobić od stycznia i sprzedawca nie może mi powiedzieć: droga pani, kupiłaś na firmę, w związku z czym nie możesz tego oddać. Dlatego zwróćcie na to uwagę jako sprzedawcy, bo musicie zmienić swoje regulaminy od stycznia, po prostu. Regulamin sprzedaży chroni Ciebie także jako sprzedawcę. To nie jest tylko tak, że musisz mieć regulamin, bo wymagają tego przepisy prawne. Oczywiście tak, musisz mieć z tego powodu. Jeżeli tego nie będziesz mieć, to narażasz się na kary, ale najważniejsze jest w regulaminie też to, że regulamin chroni Ciebie jako sprzedawcę. Pokazuje Twojemu klientowi dokładnie, jak on ma działać, jak on może zwrócić towar, jakie są formy dostawy, czy może coś zareklamować, czy jest udzielana gwarancja i tak dalej. Jest to jasne, klarowne, klient się czuje bezpiecznie, klient też nie przyjdzie do Ciebie wtedy z roszczeniami, z którymi nie powinien przychodzić, po prostu. Więc regulamin to podstawa. Jeżeli nie masz takiego regulaminu, zajrzyj na legalnybiznesonline.pl do sklepu, do zakładki sklep. Tam znajdziesz zarówno regulamin, jak i pełne paczki dokumentów wraz ze wzorami, z moimi komentarzami, instruktażami, jak dostosować je do własnych potrzeb, co spowoduje, że cała Twoja sprzedaż będzie legalna.
Pakiety nazywają się legalna sprzedaż albo dla produktów fizycznych, albo dla produktów fizycznych i elektronicznych, jeżeli sprzedajesz to i to, albo dla produktów elektronicznych. Możesz je zarówno zastosować w sklepie internetowym, jeżeli taki posiadasz, jak po prostu przy sprzedaży, tam gdzie sprzedajesz. Taki regulamin powinieneś zakomunikować swojemu klientowi przy zakupie, zanim on dokona, zanim on zawrze z Tobą umowę sprzedaży. Czyli powinien być taki checkbox, akceptuję regulamin i politykę prywatności. Na pewno taki checkbox już widziałeś wielokrotnie i ten checkbox właśnie powoduje, że ta sprzedaż zaczyna być legalna. Taki regulamin w idealnym procesie powinien również zostać wysłany mailem do tego klienta, aby on zawsze miał do niego dostęp. Oczywiście, jeżeli zapiszesz w regulaminie, że klient może utrwalić go w wersji jakiej chce, tak naprawdę może go skopiować, utrwalić w PDF-ie i tak dalej, no to ma taką możliwość, bo regulamin na pewno jest dostępny u Ciebie na stronie, a jeżeli nie jest, to powinien być. Dobrze, jeżeli on znajduje się w stopce strony, dobrze, jeżeli znajduje się właśnie podlinkowany przez aktywne linki w checkboxach przy zakupie, no i na stronie sklepu obowiązkowo. Jeżeli strona blogu, sklepu, strony to jest to samo, no to oczywiście wszystkie te regulaminy, dokumenty znajdują się w stopce strony. To pierwszy dokument, o którym nie możesz zapomnieć. Dokument numer 2 to polityka prywatności. Polityka prywatności to Twoje drugie must have, które musisz mieć, bo wymagają od tego od Ciebie przepisy. Z tym, że uwaga, żaden przepis prawa ani żadna ustawa, rozporządzenie nie mówi, że drogi sprzedawco, musisz mieć politykę prywatności. Nie, tak nie jest oczywiście. Polityka prywatności jest to taka zwyczajowa nazwa na ten właśnie dokument, wszyscy się do niego przyzwyczaili, wszyscy się też do tej nazwy przyzwyczaili i wiedzą, że tam właśnie znajdują się elementy związane z RODO, z ochroną danych osobowych, czyli treść obowiązku informacyjnego, pełna treść do wszystkich celów zazwyczaj, jakie zbierasz u siebie na stronie, jak również znajdują się tam zapisy dotyczące cookies, czyli ciasteczek. Polityka prywatności to Twoje centrum dowodzenia związane z ochroną danych osobowych. Opisujesz tam, tak jak wspomniałam, cookiesy, wszystkie, które znajdują się na Twojej stronie. Opisujesz tam również formularze czy pozostałe elementy związane z ochroną danych osobowych. O polityce prywatności znajdziesz więcej informacji na moim blogu legalnybiznesonline.pl albo w kolejnych podcastach.
Kolejną rzeczą, której również za bardzo nie możesz pominąć w procesie sprzedaży, to zgody i checkboxy. To jest taka wielka trójca, o której powinieneś pamiętać o 12 w nocy, jeżeli Cię obudzę, nagle wybudzę ze snu, to masz wiedzieć, że tak jak sprzedaję, to powinien posiadać regulamin, politykę prywatności, zgody i checkboxy. Dlatego, że zgody i checkboxy z kolei również chronią Ciebie jako sprzedawcę. Po pierwsze, pierwszy taki bardzo ważny checkbox, który znajduje się przy sprzedaży, to akceptacja regulaminu i polityki prywatności, czyli dwóch wcześniejszych, najważniejszych dokumentów. Kolejny checkbox, który się może u Ciebie pojawić, szczególnie jeśli sprzedajesz produkty cyfrowe, to zgoda na rezygnację z prawa do odstąpienia od umowy, jeżeli wysyłasz produkt cyfrowy klientowi od razu po zakupie. Czyli kojarzysz na pewno, że klienci kupując na odległość mają 14 dni na zwrot towaru. No i jest to zasadne przy produktach fizycznych, na przykład przy butach, ale no niekoniecznie jest to zasadne przy produktach cyfrowych, kiedy Ty od razu dajesz dostęp do kursu online, no i taka osoba mogłaby ten kurs zrobić przez te 14 dni, nauczyć się czegoś, po czym po prostu mogłaby go zwrócić. Dlatego jest taka możliwość jak rezygnacja z tego prawa odstąpienia od umowy. Na to pozwala ustawa o prawach konsumenta. I ty, aby skorzystać z tego uprawnienia, musisz w wyraźny sposób poinformować Twojego klienta o tym, że to u Ciebie działa. Pierwszy wyraźny sposób to treść regulaminu, która jest przez klienta akceptowana, a drugi wyraźny sposób to checkbox, wyraźny checkbox przy zakupie. I teraz pewnie zadasz pytanie, no czy taki checkbox jest obowiązkowy, czy koniecznie on musi być, no bo wolałabym tego checkboxu nie robić, bo to odstrasza klientów. Takie pytania też padły od moich klientów i oczywiście odpowiedź jest zawsze to zależy i to klient musi wybrać, Ty musisz wybrać jako administrator danych, jako osoba odpowiedzialna za proces sprzedaży, za sprzedaż, jako sprzedawca. Dlatego, że ustawa mówi wyraźnie, że trzeba wyraźnie poinformować klienta o tym. Czy zapis w regulaminie jest wyraźną informacją dla klienta? No tak sobie. Możesz to zrobić na jeszcze inny sposób, aby tą wyraźność <laughs> jeszcze inaczej pokazać. Co to znaczy? Możesz na przykład nie dawać tego checkboxu przy zakupie, ale od razu w mailu poinformować o tym, że to jest w regulaminie, który zresztą klient zaakceptował. Też nie możemy iść w stronę tego, że dajemy checkbox akceptuje regulamin, który jest podlinkowany, jest aktywnym linkiem i politykę prywatności. Zatem klient jako osoba zapewne dorosła, bo do takich kierujesz swoją ofertę, osoba, która jest świadoma, osoba, która powinna czytać to, co podpisuje, to powinna również doczytać się, że tam jest taka opcja. Zatem pierwsza możliwość, po prostu przyjęcie, że klient jest dorosły, że klient ma świadomość tego, co podpisuje i oczywiście miałby problem powiedzieć, że nie ma tej świadomości, ale ciągle trzeba brać pod uwagę, że jednak sprzedawca zawsze uważany jest za osobę na tej wyższej pozycji, silniejszej pozycji niż konsument i zawsze konsument jest tutaj traktowany jako jednostka słabsza. Więc to jest pierwsza możliwość. Druga możliwość, w opisie do swoich produktów cyfrowych możesz zawsze dopisać, kupując ten produkt cyfrowy, rezygnujesz z prawa do odstąpienia od umowy, dlatego że zostanie Ci on dostarczony przed upływem 14 dni, na przykład. I w opisie produktu, jeżeli to jest, to to jest jeszcze zanim klient zdecyduje się na taki zakup. Oczywiście on również może tego nie przeczytać, ale po to to dajemy, żeby jednak ci klienci zapoznawali się z ofertą i oni też świadomie powinni to robić. Więc to jest kolejna możliwość. Inna to, tak jak wspomniałam, informacja w mailu potwierdzającym zakup. I kolejna to po prostu akceptowanie takich zwrotów, szczególnie wtedy, jeśli dajesz taką gwarancję. Ja bardzo często, a zazwyczaj tak robię, to jeżeli sprzedaję kursy online albo pakiety dokumentów, takich jak legalna sprzedaż, które ciągle są dostępne w sklepie i które oczywiście, do których Cię zachęcam, bo one zawierają wszystkie te must have'y, które tutaj wymieniam i to aktualne na 2021 rok, czyli według nowych przepisów, które już wchodzą od stycznia 2021 roku. Tutaj ważne jest, żeby właśnie w tych dokumentach znalazły się wszystkie te informacje i łącznie z informacją o odstąpieniu. I teraz co ja robię bardzo często? Daję gwarancję na moje produkty i mówię, mimo że u mnie na stronie jest taki checkbox, który akurat u mnie należy zaznaczyć, to jednak daję Ci 30 dni na to, że możesz mi ten produkt zwrócić. Jeżeli go przerobisz, jeżeli sprawdzisz go, zobaczysz, że totalnie on Ci się do niczego nie nadaje, nie wykorzystasz go oczywiście, możesz mi go zwrócić, a ja zwrócę Ci pieniądze. I jak możecie się domyśleć, takich zwrotów nie ma. Zatem tutaj dobrze by było wziąć to pod uwagę, że to może uspokoić klienta, a jednocześnie on nie będzie tego zwracał, bo przecież po to kupuje, żeby wykorzystać te dokumenty.
Kolejną rzeczą są umowy z podmiotami zewnętrznymi, na przykład z operatorami płatności. I tutaj olbrzymia ciekawostka, której zazwyczaj nie wiedzą osoby, które jeszcze nie postawiły swojego sklepu albo jeszcze nie zaczęły sprzedaży, nie zweryfikowały całego procesu sprzedaży. Pamiętaj o tym, że jeżeli chcesz podpisać umowę z operatorem płatności, na przykład Przelewy 24 czy PayU, czy jeszcze inni operatorzy, teraz wchodzi chyba taki nowy operator, który nazywa się Zen, to musisz mieć, akurat z Zenem nie, ale na pewno z Przelewy 24, które jest dosyć popularne w Polsce, musisz podpisać tą umowę powierzenia przetwarzania danych oraz umowę na świadczenie usług i oni nie podpiszą z Tobą tej umowy, jeżeli nie zobaczą regulaminu i polityki prywatności. Oznacza to, że jesteś zobowiązany taki regulamin i politykę przygotować z podstawowymi, najważniejszymi informacjami wymaganymi przez prawo, po to, aby oni w ogóle wzięli Cię pod uwagę. Drugą ciekawostką jest to, że umowy z Przelewy 24 i z operatorami płatności przesyłane są pocztą, co oznacza, że musi być oryginalny podpis, to trwa. Więc jeżeli wydawało Ci się, że możesz zamknąć proces budowania sklepu w tydzień, to prawdopodobnie rozczarujesz się, bo jeżeli zlecisz przygotowanie indywidualnego regulaminu prawnikowi, oczywiście zapraszam, to też chwilę trwa. Trzeba z Tobą uzgodnić, co w tym sklepie będzie, całą ścieżkę klienta przejść i tak dalej. Dwa, jeżeli nawet przygotujesz to samodzielnie, również nie zrobisz tego w 2 godziny prawdopodobnie, tylko potrzebujesz trochę więcej czasu. Chociaż jedna z moich klientek mówiła, że zrobiła to w godzinę, więc da się na podstawie moich pakietów dokumentów. No i później jeszcze musisz liczyć czas na przesyłanie do siebie informacji między sobą z operatorem płatności i do tego doliczyć pocztę. Zatem to może trochę potrwać. Weź to wszystko pod uwagę. Kolejnym, ostatnim elementem to umowy powierzenia przetwarzania danych osobowych z podmiotami, którym te dane powierzasz. I oprócz operatora płatności tutaj będziesz mieć na pewno do czynienia z dostawcą newslettera, czy może z kimś, kto tworzy Ci sklep internetowy, również musisz taką umowę z nim podpisać, czy też z wirtualną asystentką, która ma dostęp do danych, albo z agencją, która dla Ciebie wykonuje pewne działania, czy też z hostingodawcą, jeżeli jeszcze takiej umowy nie posiadasz, albo z innymi kontrahentami, którzy pomagają Ci w określonych zakresach w Twoim biznesie i którym przekazujesz jakieś określone dane osobowe. Trzeba takie umowy z nimi podpisać. Oczywiście umowę powierzenia przetwarzania danych osobowych możesz podpisać w formie elektronicznej, Możesz wykorzystać do tego narzędzia do podpisywania, takie jak Sign Request, Autenti, czy chyba Podpisz To jest też takie narzędzie. Kiedyś też zrobię podcast na temat sprawnego podpisywania umów. I dopiero wtedy zapisujesz je u siebie w folderze, tam gdzie są umowy powierzenia, wpisujesz je w rejestr umów powierzenia, czyli do Twojej dokumentacji wewnętrznej RODO, dokumentacji związanej z ochroną danych osobowych. Te 5 elementów to totalne must have, jeżeli chodzi o sprzedaż, o przygotowanie się do tej sprzedaży, o wystartowanie ze sprzedażą. Teraz zapytasz, no dobra, ale przecież pełno osób sprzedaje na internecie, w internecie i nie ma regulaminu, polityki i mają to gdzieś. Oczywiście, oni mają to gdzieś. Pytanie, czy Ty też chcesz mieć, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, nigdy nie wiadomo, kiedy przyjdzie kontrola, nigdy nie wiadomo, kiedy przyjdzie roszczeniowy klient, który poprzez swoje zachowanie może nawet zniszczyć Twoją markę i nie warto ryzykować. Klienci są teraz coraz bardziej świadomi, mogą korzystać z pomocy w internecie, z pomocy UOKiK-u, dzwonią tam, pytają i działają. Zatem jeżeli chcesz ryzykować, to Twoja decyzja, ale myślę, że jeżeli chcesz stworzyć profesjonalny wizerunek sprzedawcy, kogoś, kto tworzy wartościowe produkty online, produkty cyfrowe, elektroniczne czy fizyczne, to warto Twój proces sprzedaży prowadzić w sposób legalny, świadomy i profesjonalny. Do tego właśnie potrzebujesz tych elementów. Zachęcam Cię do tego, aby zajrzeć na stronę legalnybiznesonline.pl. Tam, jeżeli dopiero zaczynasz albo już prowadzisz swój biznes, pobierzesz także prezent legalny audyt prawny biznesu online. I ten prezent pomoże Ci sprawdzić, czy teraz działasz w sposób zgodny z przepisami, czy Twoja strona jest legalna. Jest tam masa wskazówek, kilkanaście stron wiedzy, konkretów i ćwiczeń, które musisz wykonać, po czym będziesz na pewno dużo, dużo mądrzejszy czy mądrzejsza. Warto też pamiętać o tym, że polityka prywatności zawiera elementy związane z mediami społecznościowymi. Czyli jeżeli sprzedajesz i na stronie, i na blogu, i w mediach społecznościowych, to te dokumenty, cały ten pakiet powoduje, że jesteś już także bezpieczny w mediach społecznościowych. A dla przypomnienia odsyłam do podcastu o Facebooku. Sprzedając przez media społecznościowe również obowiązuje Cię RODO, obowiązują Cię przepisy dotyczące sprzedaży i również musisz mieć te wszystkie dokumenty oraz razem z Facebookiem w pewnych zakresach jesteś administratorem danych osobowych, a w innych jesteś podmiotem Facebook jest podmiotem przetwarzającym, szczególnie jeżeli chodzi o reklamę. Dlatego Odsyłam Cię do tego podcastu, odsyłam Cię do bloga Legalny Biznes Online i przede wszystkim do pakietu Legalna Sprzedaż, który zapewni Ci legalność sprzedaży w internecie Twoich produktów cyfrowych albo cyfrowych i fizycznych, bo również te pakiety stworzone są dla sprzedawców, którzy sprzedają produkty fizyczne. Są one aktualne na 2021 rok. Mam nadzieję, że ten podcast był dla Ciebie wartościowy, że dużo skorzystałeś, że usystematyzowałam Ci tą wiedzę w te 5 najważniejszych punktów, o których musisz pamiętać w swojej sprzedaży. Pamiętaj, sklep online to ostatni element, to też moja autorska formuła LSO mówi o tym, że tak naprawdę najpierw zaczynamy od Facebooków, marketingu, od bloga, a sklep pojawia się tam z tyłu. No na początku budujesz swoją klientelę i już od samego pierwszego kroku, od newslettera możesz sprzedawać. Działaj, trzymam za Ciebie mocno kciuki i proszę o to, abyś dał mi znać, że przesłuchałeś ten podcast, że jest dla Ciebie wartościowy. Zostaw swoją opinię, oznacz mnie na Instagramie, na Facebooku, będzie mi bardzo miło. Będę wiedzieć, że warto poświęcać czas i tworzyć te treści dla Ciebie, bo po prostu z nich korzystasz. Wszystkiego legalnego.
Gratuluję Ci, że chcesz rozwijać swój biznes legalnie. Jeśli chcesz więcej, wejdź na legalnybiznesonline.pl i pobierz bezpłatne materiały wspierające biznesy online. Linki znajdziesz w opisie do tego odcinka i na blogu. Aha, nie zapomnij zasubskrybować tego podcastu. Wszystkiego legalnego!